Naszej wyszczańskiej formie.
Syćka se wom zycom, to i łowo. Syćka se wom zycom, to i łowo. A my wom zyczymy, a my wom zyczymy syjsio zdrowia. A my wom zyczymy, a my wom zyczymy syjsio zdrowia. Zyczymy wam zdrowia nojlepszego. Zyczymy wam zdrowia nojlepszego, a do tego siły, do kaziutkiej zyły w każdym roku. A do tego siły, do kaziutkiej zyły w każdym roku. Coby wam Pan Jezus błogosławił, coby wam Pan Jezus błogosławił i na długie lata, i na długie lata was zostawił. I na długie lata, i na długie lata was zostawił. Co byście nam syczka długo zyli, co byście nam syczka długo zyli, i do syczkich ludzi, i do syczkich ludzi miłość mieli. I dla syczkich ludzi, i dla syczkich ludzi miłość mieli. Co by te życzenia się spełniły, co by te życzenia się spełniły, o to Pana Boga, o to Pana Boga dziś pytamy. O to Pana Boga, o to Pana Boga dziś pytamy. Pytamy też pięknie Matkę Świętą, pytamy też pięknie Matkę Świętą, niechże zawsze łowoz, niechże zawsze łowoz ty spamięto. Niechże zawsze łowoz, niechże zawsze łowoz ty spamięto.